Ten vlog to dzisiaj taki trochę żart jest, w zasadzie o niczym. Taki bardziej filmik, żeby to wam życzyć wesołych świąt. Witam was na moim kanale. Jest 23 grudnia. Jestem na Stratford, czy w Stratford, jak tam kto woli. Idę teraz na Stadion Olimpijski, czyli London Stadium, do pracy, do roboty jako stójkowy. Dzisiaj będzie mecz West Ham i Manchester United. Wielu fanów Manchesteru United pewno by się dało pochlastać, żeby być dzisiaj na tym meczu. Albo chociaż być w mojej roli stójkowego stewarda, ciecia, który dzisiaj będzie pracował tam. Ja bym na ten mecz nie poszedł nawet jakby był za darmo wstęp, a idę tylko, żeby zarobić. Nienawidzę pracy na stadionach i nienawidzę piłki nożnej. Nienawidzę tego darcia mordy tych ludzi głupich, opętanych tą durną piłką. No ale to już jak oglądacie mój kanał, to wiecie co nieco, jakie są moje zapatrywania na to. Święta idą. Dzisiaj ostatnia robota przed świętami. Jutro Wigilia, pojutrze pierwszy dzień świąt. Nie będą jeździć autobusy, ani żaden inny transport publiczny. Potem drugiego dnia świąt idę do pracy na wyścigi konne. Podwójnie płacą, dlatego się przejadę, a już kolejnego dnia, jak będzie płacona normalna stawka, to już tam nie pójdę. 2 dni sobie odrobię w jeden dzień i potem sobie zrobię mini ferię nawet do końca roku, myślę. Potem Sylwestra kolejna robota. No ale jedna dobra rzecz, jeden dobry postęp w porównaniu z poprzednim rokiem, że coraz mniej tego stójkowania robię, coraz więcej tłumaczeń. Na stójkowanie to już czasem idę tam kilka razy w miesiącu. Moim celem jest, żeby w ogóle nie chodzić na stójkowanie, no ale w tej chwili pracuję już tylko dla jednej firmy. Mam nadzieję, że nie za długo będzie mnie też stać, żeby w ogóle już nigdy w życiu nie stójkować, nie być stewardem, bo tego nienawidzę. I nie chcę robić kariery na tym polu. Nie chcę zostać ochroniarzem, kierownikiem, starszym ochroniarzem.
Co tam wolicie. Nie chcę mieć tej licencji tam SIA. Kiedyś miałem możliwość, ale tam okazali się oszustami ta firma i nie wyszło. No nic. Chcę pracować jako tłumacz. Może coś jeszcze lepszego robić. Może mieć czas więcej na kanał i dla was lepsze treści wrzucać tutaj, podróżować więcej, ale też odpoczywać. Ja lubię domatorstwo. I co? Takie tu mamy widoki. Już wam to pokazywałem we vlogu. Gorzki początek w Stratford, czy gorzkie chwile w Stratford. Już nawet nie pamiętam tytułu, ale w każdym razie wam się miniaturka teraz wyświetli. Co do przygotowań do świąt, to zrobiłem sobie wczoraj zakupy nawet całkiem spore jak na mnie. 50 prawie funtów wydałem. 50, 50. I jestem obkupiony. Może dzisiaj jeszcze dokupię jakiś sok, batoniki i w sumie wszystko mam. Piłem sobie jakieś tam mrożonki, to co lubię. Jamajskie patty bardzo mi smakują. Burgery takie do mikrofali. I tak będzie moja Wigilia i święta wyglądały. Taką tradycję mam, że po prostu sobie odpoczywam w ten czas. Obejrzę sobie może jakiś świąteczny film. Myślę nad mechaniczną pomarańczą. A będę też chciał nie za długo się wybrać do Thamesmead, do takiego osiedla przebrzydłego, gdzie oni kręcili ten film i wam to pokazać. Więc święta to dla mnie odpoczynek, nie jakiś tam wielki zostawiony stół, nie jakieś celebracje. Nawet choinki nie mam, otworzę sobie w komputerze JPEG-a i tak to będzie wyglądać, to moje świętowanie. A teraz idę do roboty. Nie wiem, co będę robić po tej robocie. Czy pojadę oglądać jakieś dekoracje świąteczne. Może pojadę, a jak nie będę miał ochoty wydawać dodatkowych 3 funtów, to nie pojadę. Pytaliście mnie też w komentarzach o jakieś tam jarmarki świąteczne. Ja nie chodzę, kiedyś pracowałem w Winter Wonderland. Się na to napatrzyłem. Drożyzna, nudy. Nie interesuje mnie temat. Tu mamy już centrum handlowe, a ja przyszedłem stąd. Idziemy na ten stadion. Mam początek roboty 8:30. Początek zbiórki właściwie, więc można się trochę spóźnić. A 9:30 będzie start. Strasznie rano. Strasznie się źle czuję zawsze, jak muszę tak wstawać rano.
2 stycznia mam jeszcze taką robotę, tu też na tym stadionie, ale będzie początek 15:30. Rejestracja. Ja się tak cieszę, prawie jakbym miał wolne tego dnia i płacone. Więc zobaczcie, jaka różnica w odczuwaniu. Chociaż dzisiaj się już troszkę wyspałem po wczorajszym dniu. No, trochę w nocy sobie pogarniałem swoje sprawy i czuję się nie najgorzej. Gorzej już się czułem. Wczoraj latałem od tłumaczeń do tłumaczeń. No i właściwie same kancelacje, ale zapłacą mi, więc tylko latałem z kartkami, podpisywałem i jeździłem autobusami. <laughs> I tak fajnie. Tak lepiej. Lepiej niż być uwiązanym, stojąc w jakiejś robocie, czy pracując wśród ludzi w zgranym teamie, które w większości przypadków zgranym teamem nie jest. No cóż, idę i co? Później wam pokażę coś więcej. Zapraszam na odcinek. No i jestem już po robocie. Jak zwykle to samo, czyli nic ciekawego. Nikogo nie znieśli na noszach. Nikogo nie aresztowano. Tam ta ochrona. Chociaż ostatnio, nie w tej zmianie co teraz, tylko wcześniej było, że jakiegoś debila zglebowali i leżał skuty. Chyba w kajdankach, albo jakoś go skrępowali, przygnietli. I darł mordę. Coś moje oczy, moje oczy, puśćcie mnie. Udawał. Jak się przyjrzałem, to nie wyglądał na takiego, co by mu się jakaś krzywda stała. W każdym razie ja idę teraz do domu.
Spotkałem dzisiaj mojego kolegę, Anglika. Dobrego kolegę, dobrego kumpla, może i prawie że przyjaciela, albo i przyjaciela. Czasem tam ze sobą piszemy, rozmawiamy. I w pracy też tak trochę sprawia, że jest po prostu ta praca przyjemniejsza, bo mam z kim pogadać. Czasem mnie denerwuje, bo jest za bardzo tak wciągnięty w tą robotę tutaj, ale też bez przesady. Ma dystans, jest inteligentny gość. Tam kiedyś o nim wspominałem przy okazji Gruzji. Taki Anglik starej daty, z lat 50. mentalność, więc po prostu mówi, co myśli, nie boi się. To jest akurat w nim pozytywnego. Głosował za Brexitem, a mimo tego się ze mną koleguje, bo kiedyś dowiedział się, że skończyłem tutaj angielskie studia i po prostu tak zagadał od słowa do słowa i się zaczęła relacja nasza koleżeńska. Mimo tego, że był za Brexitem i jednocześnie niedawno pochwalił Dominika Tarczyńskiego z PiS, bo jak usłyszał jego wypowiedź tam w Europarlamencie przetłumaczoną na angielski, to powiedział, że no ten wasz tam poseł to ma jaja. Ja mówię, u nas cały rząd taki jest. No mówi, o, to bym chciał mieć takich polityków w moim kraju, tutaj w Anglii, w Zjednoczonym Królestwie, jakich wy macie u siebie. Tak powiedział, więc widzicie, kompleksy mieć. Po co mieć kompleksy polskie? Jak ci ludzie z zagranicy chwalą. No a teraz przyszli ci, co przyszli, no cóż, zobaczymy, co to będzie. Ciekawe czasy, więc człowiek się nie będzie nudzić.
Give you the leg to dance. So come and join us to dance. So we're going to go to the next song now. Hallelujah.
Somebody just, Jesus died for me. He gave me liberty. He has not put me in bondage. Jesus gave me liberty so I can dance and I can rejoice. Hallelujah.
Joy overflow. Do you have the joy? Do you have joy? Do you have joy? Hallelujah. Oh my God. Do you have joy? Come on. The name Jesus. Through him, you can have joy. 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 Joy overflows. Do you have the joy? Come on, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Turn it up, turn it up.
I doszedłem do starego Stratford, starszej części, bo tutaj jest ta wioska olimpijska, tutaj jest stara pętla autobusowa, kiedyś z niej często jeździłem do domu z pracy i z domu do pracy. No takie święta, jak widzieliście na przebitkach, takie celebracje. Próbowałem znaleźć jakąś choinkę tutaj postawioną na placu czy coś, ale nic nie widzę. Jedynie są choinki na sprzedaż, żywe. Tam sprzedawca obcinał, jak widzieliście, ludziom. Pewno ten korzeń, tą podstawę jakąś. Nie wiem, na czym to tam polega, nieważne. No i co, obok siebie widzieliście nawracających na islam. Oczywiście ten sam motyw, że Mohamed, Jezus tam i Allah to są trzy osoby i tak dalej, że to jedno i to samo prawie, że no, żeby was tu jakoś podłapać, chrześcijanie, żebyście przeszli na islam, czy jak oni to mówią, wrócili na islam. No ale też byli czarni, murzyni.
Którzy nawracali albo szerzyli chrześcijaństwo. Jak tam widzieliście, śpiewali o radości. Radość, radość. No i co? I taka historia dzisiaj. Nie jadę do tego centrum, nie chce mi się. W zeszłym roku nakręciłem vloga z centrum, a na jakiś taki jarmark świąteczny to mi się tu nie chce chodzić. Kiedyś też byłem na takim jarmarku. Wiem, jak ciężko tam się dostać do środka, jak tam kupę ludzi wchodzi. Nie wiem, czy już biletów nawet nie wprowadzili, nawet jak tam jest wstęp darmowy nadal, to po prostu dla mnie to jest puste i nieciekawe. Nie interesuje mnie to, więc idę odpocząć, idę do domu i w sumie to jest taka dobra klamra spinająca tego vloga. Zacząłem tak, idąc na ten stadion, a teraz siedzę tutaj już chwilę, odpoczywam jako wolny człowiek przez 2 dni. Ten vlog to dzisiaj taki trochę żart jest, w zasadzie o niczym. Taki bardziej filmik, żeby to wam życzyć wesołych świąt, spełnienia marzeń, radości z życia, uśmiechu, pieniędzy, bo pieniądze są najważniejsze, jeśli się ma zdrowie i poukładane w głowie. A sobie życzę, żeby już nie tylko na te stadiony przychodzić 2 razy czy 3 razy w miesiącu, ale żeby w ogóle na te obsrane stadiony nie przychodzić, żeby finansowo człowiek się czuł na tyle pewny, żeby miał dochód z jakiegoś innego źródła pewny, żeby już na te stadiony przychodzić nie musiał, żeby już nie musiał widzieć tych durnych meczy i tych ludzi po prostu, bo ich nie chce widzieć. Niech sobie żyją swoim życiem, ale ja ich nie chcę widzieć. No i żeby dostać P45 tu z tej firmy już i po prostu sobie to oprawić w ramki, bo człowiek będzie wiedział, że ma z innego źródła pewny dochód i nie musi tu już przychodzić. Taką konkluzją kończę. Jak się podobał ten filmik dzisiejszy, oczywiście lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, napiszcie, co wam się marzy w święta, jak sobie wyobrażacie swoje święta, jakie spędzacie i tak dalej, i tak dalej. A ja idę po prostu się zabunkrować i wyciszyć i zjeść jakieś dobre jedzenie. Tutaj niby jest kurczak, taki favorite chicken czy perfect chicken. Teraz wkleję wam zdjęcie. Jest to dziwny lokal, bo do niego ustawiają się kolejki. Ustawiają się kolejki, bo ten lokal ma tu, myślę, że najniższe ceny w Stratford, może nawet we wschodnim Londynie. Za 4,50 można zjeść ten set powiększony z większymi frytkami, a za 4,25 normalną porcję. Więc to jest naprawdę dobra cena. Jak na Londyn już takich cen nie ma. Kiedyś były, ale teraz tak nie ma. Ale ja dzisiaj tam nie idę, to musiałbym przejść tam przez to centrum handlowe. Mam dobre żarcie w domu. Idę zjeść sobie po prostu coś dobrego w domku. I tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.
Rudolph the red-nosed reindeer, you'll go down in history.